Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary rzeczy dobrze pomyślane. Truizmem jest mówienie, że przygotowanie dzieci do pierwszej Komunii Świętej jest ważne. To jest oczywiste, oczywiste dla wszystkich, ale nie jest oczywista pewna zasada, która rządzi się tym przygotowaniem. Otóż wielu ludzi myśli, że przygotowanie dziecka do pierwszej komunii to suma, to jest bardzo ważne, to jest suma działań poszczególnych środowisk. To jest suma działań księdza, który w parafii zaangażowany jest w przygotowanie dzieci do pierwszej Komunii Świętej, to jest zaangażowanie rodziców dziecka, to jest zaangażowanie szkolnego katechety i wszystko razem tworzy lepsze czy gorsze przygotowanie do pierwszej Komunii Świętej. Usypuje się górka wyższa, niższa, większa, mniejsza, w zależności od tego, jak poszczególne środowiska przyłożyły się do tego wspólnego dzieła. Otóż to nie jest suma, to jest inne działanie, to jest mnożenie. A mnożenie ma to do siebie, że jeśli gdzieś po drodze mamy zero, to na końcu także będzie zero. A to oznacza, że nawet przy wybitnym księdzu, który przygotowuje dzieci do pierwszej Komunii Świętej, niezwykle charyzmatycznym, pomysłowym, pobożnym, Bóg wie jeszcze co, przy wybitnym szkolnym katechecie, który staje na głowie, żeby dzieci przygotować do pierwszej Komunii Świętej, to jeśli w domu będzie zero zaangażowania rodziców, to na końcu będzie zero. Nie będzie żadnej górki, nie będzie żadnej wartości, będzie zero. Rodzice potrafią unieważnić wszystko. I na zrozumieniu tej zasady opiera się program Z mamą i tatą do pierwszej Komunii Świętej, gdzie nie tylko w sposób taki deklaratywny, ale faktyczny próbuje się zaangażować rodziców w przygotowanie ich dziecka do pierwszej Komunii Świętej, żeby zrobili cokolwiek, coś więcej, więcej niż zero. A wtedy wszelkie wysiłki będą miały sens. Jakąś górkę usypiemy. Będzie to miało jakąś wartość. Zachęcam do zapoznania się z tym programem, Z mamą i tatą do pierwszej Komunii Świętej. Zachęcam też do polubienia tego filmu, do udostępnienia go innym. Zachęcam i zapraszam do kontaktu z Fundacją Nasza Winnica i ze mną.